Cześć, z tej strony Łukasz Skałba, Komórkomania kropka p l. Zapraszam na czwarty odcinek AppShakera, w którym zobaczycie między innymi aplikację fotograficzną dla fanów retro oraz symulator statku kosmicznego. Zapraszam do oglądania. Na początek aplikacja, która przyda się podczas imprezy. Umożliwia ona współtworzenie playlist wielu osobom równocześnie. Wystarczy, że w aplikacji utworzymy imprezę, nadając jej nazwę i zabezpieczając hasłem. Od teraz nasi znajomi mogą dodawać własne propozycje piosenek. Co ważne, nie potrzebują oni do tego omawianej aplikacji. Wystarczy, że wejdą na odpowiednią stronę internetową. Będą oni tam mogli dodać do wspólnej playlisty dowolny utwór obecny w bazie Spotify. Inni użytkownicy, oprócz dodawania własnych piosenek, mogą też oceniać propozycje innych. Gdy dadzą dużo łapek w górę, utwór wskoczy na szczyt playlisty. Gdy natomiast ocenią go negatywnie, utwór przeskoczy na koniec, a w ostateczności zniknie z niej całkowicie. W razie gdyby nie pojawiło się wystarczająco dużo propozycji, można oczywiście ustawić domyślną playlistę już obecną w Spotify. I na koniec ważna informacja. Aby apka działała poprawnie, potrzebne jest konto Spotify Premium. Hyperburner to gra kosztująca niecałe piętnaście złotych. Wcielamy się w niej w pilota statku kosmicznego, który przemierza różne kosmiczne lokacje. Naszym zadaniem jest oczywiście omijanie przeróżnych przeszkód i dolecenie do celu bez uszkodzenia pojazdu. Sterowanie jest banalnie proste, a rozgrywka raczej wymagająca. Szybko robi się trudno, a gra wymaga pełnej koncentracji. Mamy sześć stref, po pięć poziomów w każdej. Różnią się one klimatem i oprawą graficzną. Aby gra nie znudziła nam się zbyt szybko, do wyboru mamy również kilka statków kosmicznych. Różnią się one wyglądem, wytrzymałością oraz zwrotnością. Co ciekawe, gwiezdne przestworza możemy pokonywać zarówno w orientacji poziomej, jak i pionowej. Teraz aplikacja, która zamieni tradycyjną tapetę w jej inteligentną odmianę. Na czym ta inteligencja polega? Ano na tym, że na tapetę są nakładane różne dane. Do obrazka możemy więc w wybranym miejscu przyczepić na przykład wskaźnik użycia procesora czy zapełnienia pamięci RAM. Możemy je umieścić na tapecie wybranej z aplikacji lub do dowolnego innego obrazka. Ważne jest to, że po jej konfiguracji w programie i ustawieniu na ekranie głównym nie będziemy mogli już zmieniać położenia różnych elementów. Nie są one widgetami, a nieodłączną częścią obrazka. Dlatego też warto zadbać o to, żeby inne elementy interfejsu nie zakrywały strategicznych miejsc smart tapety. W darmowej wersji do tapety możemy przyczepić kafelki dotyczące działania telefonu i jego podzespołów. Gdy zapłacimy pięć złotych, odblokujemy możliwość stosowania kafelków kompatybilnych z Google Fit i pokazujących na przykład dzienną liczbę kroków. Dostępne są również kafelki pokazujące liczbę nieodebranych połączeń lub nieprzeczytanych es em esów.
Trip to najnowsza aplikacja Google'a, która przyda Wam się podczas urlopu. Pozwala ona w prosty sposób zaplanować wycieczkę lub dłuższy wyjazd. Gdy wyszukamy interesujące nas miasto, program wyświetli nam ekran z różnymi kafelkami. I właśnie to mi się najbardziej w tej apce podoba. Wszystkie informacje z przeróżnych źródeł są zgromadzone w jednym miejscu. Mamy na przykład sekcję z najciekawszymi miejscami w regionie. Są one podzielone na wiele przydatnych kategorii, takich jak na przykład bazary czy ikony architektury. Inną sekcją jest wyżywienie. Oprócz równie rozbudowanej wyszukiwarki restauracji i innych lokali, znajdziemy tam również ogólne informacje o lokalnej kuchni oraz panujących zwyczajach. Będziemy więc na przykład wiedzieli, jaki napiwek powinniśmy zostawić kelnerowi. Podobnie sprawa wygląda z transportem. W jednym miejscu mamy tutaj zgromadzone informacje o transporcie publicznym i biletach potrzebnych do podróżowania oraz na przykład o taksówkach wraz z taryfami i numerami telefonów. Nie brakuje również informacji o podróżowaniu samochodem, gdzie została również opisana kwestia parkowania oraz charakterystycznych zasad ruchu drogowego i mandatów. Najciekawiej jednak prezentuje się sekcja planu dnia. Są tam nagromadzone różne gotowe wycieczki składające się z wielu różnych dopasowanych tematycznie atrakcji. Apka nie tylko ukaże nam miejsce, które mamy odwiedzić, ale także poprowadzi krok po kroku od jednego punktu trasy do drugiego. No i na koniec warto wspomnieć, że tak naprawdę aplikacja Google Trip nie ma w sobie nic innowacyjnego ani odkrywczego, ale w genialny sposób integruje dane z różnych źródeł i naprawdę może znacząco ułatwić pobyt w obcym mieście. Teraz z kolei pora na znacznie mniej rozbudowaną apkę. Bitly umożliwia skracanie linków. Wklejamy interesujący nas długi i mało przejrzysty link i otrzymujemy znacznie krótszy i wygodniejszy w użyciu. Głupio by jednak było, gdyby na tym funkcje tej apki się kończyły. Bitly umożliwia więc jeszcze śledzenie aktywności związanej z naszym skróconym linkiem. Oprócz samej liczby kliknięć możemy zobaczyć również ich źródła, zarówno jeśli chodzi o źródła internetowe, takie jak social media, jak i lokalizacje w świecie rzeczywistym. Na koniec apka dla fanów fotografii w stylu retro. Lumio Cam zamieni waszego smartfona w lustrzankę. Co ciekawe, zrobi to ona na dwa sposoby. Po pierwsze, dostaniemy mnóstwo dodatkowych trybów i ustawień, których próżno szukać w domyślnych aplikacjach fotograficznych. Możemy manualnie ustawić ostrość i wszystkie inne parametry. Również w trybie filmowania pojawiło się sporo przydatnych funkcji. Mamy chociażby wybór ilości rejestrowanych klatek na sekundę, a nawet ustawienia bitrate'u. Cechą charakterystyczną apki jest jednak coś innego, a mianowicie jej wygląd. Imituje on klasyczne aparaty. Wszystkich ustawień dokonujemy dotykając odpowiednich przycisków oraz przekręcając wirtualne pokrętła. Dzięki Lumio Cam możemy więc zasmakować nowoczesnej fotografii przykrytej otoczką w stylu retro. I to by było na tyle w dzisiejszym Appshakerze. Wrócimy do Was za tydzień z kolejnymi grami i aplikacjami, a tymczasem w komentarzach piszcie, jak Wam się podobały dzisiejsze propozycje oraz możecie podrzucać własne. Do zobaczenia!